Ciepła woda użytkowa, którą oferuje PEC Lubań, to świetne rozwiązanie dla gospodarstw domowych. Takie właśnie rozwiązanie przyjęto w budynku deweloperskim, który powstał na bazie dawnego obiektu technologicznego Spółdzielni Inwalidów Lubamet. Tam mieszkańcy nie tylko będą mieli możliwość korzystania z ciepła centralnego ogrzewania, ale również z ciepłej wody użytkowej wykorzystywanej w celach higienicznych.
Budynek Spółdzielni Inwalidów dawnej zostanie wyposażony w nowoczesną instalację wewnętrzną zarówno centralnego ogrzewania, jak ciepłej wody użytkowej, opartą o wykorzystanie tzw. stacji mieszkaniowych. Stacje te zapewniają również podawanie ciepłej wody do mieszkań. Także ja przypominam Państwu i zachęcam jednocześnie, bo taką możliwość mają właściwie wszystkie budynki podłączane w tej chwili przez nas do systemu ciepłowniczego, czyli budynki przy ulicy Wojska Polskiego, przy ulicy Słowackiego. Tam podajemy czynnik grzewczy służący do podgrzewu również ciepłej wody w okresie letnim. Węzeł cieplny pracuje przez cały rok, także wystarczy wykonać sobie instalację rozprowadzenia wewnątrz w mieszkaniu, zamontować albo stację mieszkaniową, albo tak zwany podgrzewacz wody, inaczej nazywany potocznie bojlerem, i PEC Lubań dostarczy ciepło przez cały rok, również w okresie letnim. Także zachęcamy wszystkich i liczymy na to, że będą Państwo zadowoleni z takiego właśnie sposobu ogrzewania i poboru ciepłej wody do swoich mieszkań.
Bliższych informacji w sprawie dostarczenia ciepłej wody użytkowej do gospodarstw domowych udzielają pracownicy PEC Lubań pod numerami telefonów 075 722 22 39 i 075 722 43 79.